Witam Was serdecznie na kolejnym JW Broadcasting, luty 2016 rok. Jak zwykle <clears throat> troszkę sarkastycznie. Zapraszam na krótkie podsumowanie broadcastingu w telewizji telewangelizatorów z jw.org, czyli sekta Korporacji Świadków Jehowy. Ten miesiąc nie jest ciekawy, ponieważ po pierwsze prezenterem nie jest członek ciała kierowniczego, więc nie ma się z kogo ponabijać. Ale temat jest ważny. <clears throat> Zrobię dwa krótkie filmiki z tego całego drugiego <clears throat> godzinnego prania mózgu. Odnoszę się teraz do maili, które czasami otrzymuję od Świadków Jehowy, że ja pałam nienawiścią do Świadków Jehowy. Chciałem pokazać wam przez te filmiki, że <clears throat> to nie ma nic wspólnego z nienawiścią. Wyśmiewanie się, naśmiewanie się, czyli albo w sarkastyczny, kabareciarski sposób pokazywanie obłudy waszego przywództwa, czyli ciała kierowniczego i starszych. Ja uważam, że ja mam do tego prawo. I ja nie odnoszę się do zwykłych Świadków Jehowy. Ja bardzo kocham Świadków Jehowy, mam rodzinę, tam przyjaciół, modlę się o was, bardzo dużo wychodzi ludzi, z częścią Świadków Jehowy utrzymuję kontakt. I ja naprawdę do zwykłych Świadków Jehowy nie żywię żadnych negatywnych uczuć. Natomiast żywię oburzenie do członków ciała kierowniczego i do tych, którzy wami przewodzą. Tak jak Chrystus powiedział w Ewangelii Mateusza, 23 rozdział. Polecam przeczytać cały 23 rozdział. Zatytułowany jest Mowa przeciwko przywódcom religijnym. I to jest moja mowa przeciwko przywódcom religijnym. Zobaczcie, ile razy tam Chrystus zwraca się do nich. Biada wam, znawcy prawa i faryzeusze, obłudnicy. Ja mówię to samo. Biada wam, członkowie ciała kierowniczego, starsi, obłudnicy. Jesteście obłudnikami i filmy, które robicie, sami was obnażają. W jaki sposób? Zobaczcie. Zobaczmy, o czym będzie w ogóle ta lutowa audycja.
Welcome. I'm Ken Flodine coming to you from Brooklyn, New York. This month we'll discuss what it means to grieve God's Holy Spirit.
I już pierwsze pytanie. Zasmucać Ducha Bożego. Skoro dla was, zwykłych świadków Jehowy, Duch Boży, Duch Święty nie jest osobą, to w jaki sposób można zasmucić prąd? W jaki sposób można zasmucić energię?
Zapytaj się siebie, świadku Jehowy, czy ty zasmuciłeś swój telefon komórkowy dzisiaj? Albo radioodbiornik, albo telewizor, albo wiatrak.
addition, here are some highlights of what's coming up later in the program. If you've ever felt burdened by the memory of past sins, you'll be encouraged by a video dramatization that depicts how a brother persuades his heart to feel Jehovah's mercy and love.
<clears throat> Cały ten odcinek jest poświęcony tym, żeby wprowadzić zwykłych członków, takich zwykłych członków, którzy mówicie, że ja was nienawidzę. Wam członkowie ciała kierowniczego wciskają cały czas poczucie winy. Tu będzie filmik instruktażowy, który pomimo tego, że ten człowiek już dawno przestał żyć w grzechu, okazał skruchę, to cały czas miał poczucie winy. I to jest zasadnicza różnica między <clears throat> uczniem Chrystusa, który wie, że Chrystus oddał za nas okup i wszystkie nasze grzechy są przebaczone i my nie mamy poczucia już winy. Jeżeli okazujemy skruchę, odwracamy się od tego grzechu, to ten kamień z serca nam schodzi. Natomiast wy, jako zwykli świadkowie Jehowy, jesteście bombardowani tą negatywną energią. Cały czas wmawia wam się poczucie winy, że potrzebujecie jakichś dodatkowych jeszcze rzeczy. A to już zostało zapłacone na krzyżu na Golgocie. Wszystko już to zostało zapłacone.
You'll hear the experience of a young sister whose strength is limited by illness. Yet she's determined to rely on Jehovah's power and enjoy her service to him to the full.
To będzie druga część tego filmu. <clears throat> Uważam to za ohydne, obrzydliwe, co jest zrobione w tym filmiku. A dlaczego to zobaczycie, zapraszam do drugiej części. Pierwszą część zaczniemy od 16 minuty i 50 gdzieś tu.
Well, let's review. We invite our waiters to join us.
<clears throat> Zobaczcie, jak zwraca się ten człowiek do tych braci. Ale obejrzyjcie krótki fragment.
They have some props they're going to set up for us. And this is Brett Cox, Michael Banks. And in case you're wondering, they're not real Bethel waiters. Instead, they both work as secretaries in the office of the teaching committee. But
Bardzo fajnie widać po ich minie, że im się bardzo podoba uczestniczenie w tym cyrku całym i w przebieraniu.
we've impressed them into service today. Thank you, Brett and Michael. And in case you were thinking it, this is not a Watchtower cooking show.
<clears throat> Tak naprawdę to będzie kulinarne show Towarzystwa Strażnica. Wcześniej, jak obejrzycie do 17 minuty, jak macie ochotę, ja nie będę tego omawiał. On tam opowiada to wszystko, co teraz będzie tłumaczył na przykładzie tych trzech bochenków chleba.
I zobaczmy, o co chodzi.
Instead, we prepared a visual review of the material we just discussed about grieving God's Holy Spirit.
Czyli tak was traktują, że to, co wcześniej przez 17 minut on tłumaczył, potrzebujecie jeszcze raz mieć przedstawione. Czyli ja nie chcę tu uwłaczać inteligencji świadków Jehowy, ale oni sami z was robią troszeczkę takich ludzi, którym trzeba kilka razy to samo tłumaczyć na różne sposoby, żebyście zrozumieli. To jest tak jak kłamstwo powtarzane wielokrotnie traktuje się jako prawdę. I tu jest ten sam zabieg marketingowy. Najpierw przez 17 minut było tłumaczone na temat zasmucania Ducha Bożego, co jest pomieszanie z poplątaniem, i później, żebyście doskonale to zrozumieli, to przedstawimy wam to na chlebach.
We have three beautiful loaves of bread here. This is garlic powder. This is basic old mud. This represents poison. And we have a trash can. Now, the bread represents the relationship that three people have with Jehovah. 1 Samuel 16:7 says that mere man sees what appears to the eyes, but Jehovah sees
<clears throat> Czyli te bochenki chleba to jest każdy z was, każdy świadek Jehowy przedstawia bochenek chleba.
into the heart. Yes, Jehovah sees what we are on the inside, and he knows exactly the status of our relationship with him. Well, as you can see, all three loaves are pure, clean, and undefiled in any way. This represents the clean relationship Adam originally had with Jehovah and that all humans were intended to enjoy. The sin of Adam tainted our pure relationship with Jehovah. The garlic powder represents inherited sin and imperfection that was passed on to all humans. Now, that garlic powder is not poison. The bread is still edible, but it's
Nawet więcej, no ja powiedziałbym, że no taki czosnek jest smaczny razem z chlebem.
no longer pure. In a similar way, though we're tainted with sin, Jehovah does not discard imperfect humans. He still
Ciekawy, kogo odrzuca. Kogo wrzuci do tego kosza na śmieci.
allows us to have a relationship with him based on Jesus' sacrifice.
<clears throat> W końcu wspomniał coś o Jezusie.
Well, let's review our material. First, sinning against the Spirit. What I'm holding represents poison. And when the Pharisees denied an outright manifestation of the Holy Spirit, it was as if they rejected Jehovah himself. Their actions were like pouring poison on the bread. It totally saturates the bread. This bread is ruined. When Jehovah determines that someone has sinned against the Spirit, there's no forgiveness possible. That one's relationship with Jehovah has been forever ruined. Jehovah discards the person like a piece of garbage, just
I tu jest kwestia dotycząca nas, czyli byłych świadków Jehowy, bądź jak tak zwanych odstępców. Nam zarzuca się, że my jako właśnie byli członkowie organizacji występujemy przeciwko Duchowi Świętemu Jehowy, bo występujemy przeciwko jedynej prawdziwej organizacji, więc dla nas nie ma już żadnego zbawienia. Tak jesteśmy traktowani. Jehowa nas bierze, ich Jehowa nas bierze i wrzuca do kosza na śmieci. Na szczęście my, jako uczniowie Chrystusa, nie wierzymy w takie bzdury, tylko wierzymy w to, że mamy wspomożyciela, odkupiciela i kogoś, kto oddał za nas życie na krzyżu na Golgocie, a mianowicie naszego Pana Jezusa Chrystusa. I w Nim mamy zbawienie i w Nim mamy przystąpienie do naszego Boga i Ojca w niebiosach. Dzięki Niemu, tylko i wyłącznie dzięki Niemu, możemy zobaczyć Ojca, możemy przyjść do Niego. Staliśmy się dziećmi Bożymi, staliśmy się nowonarodzeni, otrzymaliśmy Ducha Świętego i nie boimy się takiej sektokorporacyjnej gadki, ale posłuchajmy dalej.
like Judas, the son of destruction. Well, second, let's review what serious or gross sin generally refers to. If we dropped the bread into the mud, it becomes soiled.
<clears throat> Tak się teraz zastanawiam, jak ten filmik będą oglądali bracia w Afryce, w Azji, w jakichś biednych krajach, gdzie naprawdę ludzie nie mają co jeść, nie mają chleba, a będą musieli oglądać te filmy jako nieodzowny element wielbienia Boga, to co sobie pomyślą, gdy ten bogaty człowiek z Nowego Jorku traktuje w taki sposób chleb?
Nie wiem jak was, ale mnie nauczono szacunku do chleba. Nawet nasz Pan Jezus <clears throat> powiedział, że mamy łamać się chlebem i mamy ten chleb spożywać w wieczerzy pańskiej. Natomiast ten człowiek podający się za jedyny kanał łączności z Bogiem, pierwszy pół bochenka wyrzucił, zabrudził go, teraz macza go w błocie. Więc zastanówcie się, kochani bracia, biedni bracia w Afryce, którzy nie macie co jeść. Co byście zrobili, żeby ten chleb zjeść teraz? Żeby ten chleb nie został wrzucony do kosza i nie służył w propagandzie sektokorporacji, która zarabia miliardy dolarów, a nikogo nie wspiera. Ani biednych, ani wdów, ani dzieci, nikogo. Wszystko zatrzymuje dla siebie. Przemyślcie.
Serious sin is when we break one of Jehovah's moral laws, like the sins listed at 1 Corinthians 6:10. Serious sin muddies or soils our relationship with Jehovah. Well, our first reaction might be, this bread is ruined too, and we reach for the trash can again.
Tak robią świadkowie Jehowy, tak robią starsi. Wystarczy, że coś im się nie spodoba, bo to oni decydują o tym, <clears throat> czy zostajesz wykluczony z Jehowy organizacji. Nie Jehowa, tylko starsi cię wrzucają do tego kosza. Zazwyczaj bardzo pochopnie, bez miłosierdzia. Znamy dziesiątki, jak nie setki takich przykładów.
Well, it's true that serious sin has sullied our relationship with Jehovah, but is serious sin the same as sinning against the Spirit? Fit only for the trash can? No. You see, a person can be repentant over a serious sin. He ceases the wrong conduct, prays for forgiveness, talks to the elders,
Fajnie. Rozmawia ze starszymi. To jest nieodzowny element do okazywania skruchy. Ciekawe, jakie to ma podstawy w ogóle.
and follows Jehovah's procedure
I podejmuje ustalone przez Jehowę kroki, by znowu być czystym. <clears throat> Pokażcie mi ustalone w Piśmie Świętym kroki, by znowu być czystym. Czy to nie jest ten okup, który zapłacił za nas Jezus Chrystus? On raz już został zapłacony. Więc jakie znowu podejmowane, ustalone przez Jehowę kroki, by znowu być czystym? To brzmi znowu jak korporacyjna jakaś gadka. Że jakiś zespół zasad, schemat postępowania, struktura jakaś pracy.
to become clean again. In effect, the mud is cut away.
I co z takim chlebem? <clears throat> Ten bochenek już jest pokaleczony. I tak działa właśnie organizacja. Odrąbuje cię kawałek po kawałku, próbując ci wmówić poczucie winy, grzechy, to, że to nie jest wybaczone. Zresztą cały ten program o tym jest.
I tak odcina cię kawałek po kawałku, aż nic z ciebie nie zostanie. I albo dostaniesz depresji, albo się powiesisz, albo popadniesz w jakieś nałogi w tej organizacji, albo będziesz prowadził podwójne życie, albo będziesz po prostu taki totalnie znieczulony i będziesz chodził tam, bo po prostu tak z przyzwyczajenia, bo nie ma gdzie. I tak odcinają cię kawałek po kawałku od więzi z Chrystusem, naszym Panem, więzi z naszym Bogiem Ojcem. I tak robi ta organizacja właśnie, jak ten bochenek chleba.
And to Jehovah, that serious sin of the past is forever gone. He doesn't think about it again.
Ale starsi mają zapisane wszystko w swoich kartotekach, <clears throat> gdzie do końca twojego życia będą zapisane wszystkie twoje grzechy, wykluczenia, napomnienia oraz wszystkie inne rzeczy, których dopuściłeś się w stosunku do organizacji Świadków Jehowy. Może wasz Jehowa nie zapomni, znaczy zapomni, może o tak, ale starsi nigdy nie zapomną.
What's left? Unsoiled garlic bread. We still have an imperfection, we're tainted with that, but we again have a good relationship with Jehovah.
Ale już jest nas o jedną tam piątą mniej.
Now, third, how can we illustrate grieving the Spirit? You remember, grieving the Spirit is drifting away from the lead of the Spirit.
Ale jak duch nas może prowadzić, skoro to nie jest osoba, tylko to jest telefon komórkowy czy wiatrak? Zastanówcie się.
Recall Ephesians 4:25 through 29 listed such things as deceitfulness, continued anger, inappropriate speech. So grieving the Spirit is not like the poison of sinning against the Spirit, and it's not necessarily like the mud of serious sin. Grieving the Spirit might be likened to putting on more layers of
Szkoda tylko czosnku, no.
garlic powder. This does not immediately damage our relationship with Jehovah, but if we continue to veer away from the leading of God's Spirit, we sadden him. We grieve the Spirit.
Jehowa zamieni się w czosnek z chlebem.
So what should we do? Stop our inappropriate behavior and pray for forgiveness. And we must shake off any remnants of such trace from our person. Though we're still imperfect, we can again have a wholesome relationship with Jehovah. Now, while we have the table cleared off, we'd like to show you a video.
Often when we displease Jehovah, we displease ourselves. And even though we are repentant, we might let the action from the past bother us to the point that we cannot fully enjoy our service. We can't enjoy our restored relationship with Jehovah. Pay close attention to the next video.
Ja tego nie obejrzę <clears throat> z wami, bo szkoda waszego czasu. To jest właśnie ta część filmu o tym, kiedy brat popełnił jakiś grzech wcześniej, ukazał skruchę, wszystkie te kroki, ale cały czas czuł się w tej organizacji źle. Ja myślę, że to bardziej go gryzło własne sumienie, które na jakiś czas zaczęło zbliżać się do Boga i do Chrystusa i mówiło mu, że w tej organizacji coś nie gra. Dlatego nie mógł się przymusić do służby dla tej organizacji. I tak jest właśnie z tym poczuciem winy. Nie wiem, jak wam się podobał to kulinarne show. Ja uważam, że to jest niestosowne traktowanie w taki sposób chleba, szczególnie, że większość wyznawców i większość wzrostu, jedyny jaki wzrost mają, to jest w krajach biednych, gdzie ludzie naprawdę za taki bochenek chleba to by oddali wszystko. To uważam za niestosowne to. I całe to porównanie, całe to show. No ale jeżeli to jest nieodzowny element wielbienia, jak pisze w nowym roczniku Świadków Jehowy, że ten broadcasting jest uwielbiany przez Świadków Jehowy i jest to forma wielbienia Boga w domu, to czym to się różni od serialu telewizyjnego, Kuchennych Rewolucji, Mam Talent, jakichś innych programów, show rozrywkowych, telewangelizatorów, telewizji Trwam i tak dalej, można by wymieniać każdych programów. Ja uważam, że niczym się to nie różni. Przypisywanie temu jakiejkolwiek roli boskiej jest obrzydliwe. Druga część filmu jest jeszcze bardziej szokująca. Zapraszam na część drugą.